Dashboard. DIGEX C pięćdziesiąt to najnowsza odsłona bestsellerowego celownika noktowizyjnego firmy Pulsar. To pierwszy na świecie celownik cyfrowy zapewniający kolorowy obraz nie tylko w dzień, ale także wieczorem. W całkowitej ciemności korzystamy natomiast z czarno-białego trybu nocnego o wyjątkowej, najlepszej w swojej klasie rozdzielczości i jakości. To wszystko zamknięte w korpusie klasycznej lunety o tubusie trzydzieści milimetrów. Seria celowników DIGEX C pięćdziesiąt to trzy modele, różniące się zastosowanym iluminatorem podczerwieni. To model bez iluminatora, model z iluminatorem o niewidocznej wiązce, który umożliwia obserwację w całkowitej ciemności nawet do pięciuset metrów. Oraz model wzmocniony iluminatorem wysokiej mocy i zasięgiem nawet do pięciuset pięćdziesięciu metrów. DIGEX C pięćdziesiąt charakteryzuje się powiększeniem optycznym trzy i pół raza, które możemy zwiększyć cyfrowo do czternastu razy. Dzięki cyfrowej technologii celownik nie jest wrażliwy na światło dzienne. DIGEX C pięćdziesiąt pozwala na precyzyjne, kolorowe obserwacje aż do zmierzchu. A w całkowitej ciemności w ułamek sekundy można wzmocnić jego czułość i zmienić tryb obserwacji na nocny, uzyskując niezwykle dokładny czarno-biały obraz noktowizyjny. DIGEX C pięćdziesiąt jest wyposażony w sensor C M O S o najwyższej dostępnej na rynku rozdzielczości Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem na tysiąc osiemdziesiąt osiem pikseli, który w połączeniu z mrozoodpornym wyświetlaczem AMOLED o rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli i dopracowanymi algorytmami obrazowania daje niezwykłą szczegółowość obrazu. Tak wyposażony celownik jest gotowy do działania przez cały rok, także w ekstremalnych temperaturach. Wysoka klasa wodoodporności I P X siedem to gwarancja niezawodności celownika w każdych warunkach atmosferycznych, nawet w silnym deszczu. A wysoka odporność mechaniczna produktów Pulsar zapewnia wytrzymałość nawet na dużych kalibrach. DIGEX C pięćdziesiąt przypomina klasyczną lunetę celowniczą o tubusie trzydziestu milimetrów, zatem bez problemu można go zamontować na posiadany karabin za pomocą standardowych obejm. Celownik, jak wszystkie nowe produkty firmy Pulsar, ma wbudowany rejestrator. Dzięki temu nagrania i zdjęcia zapisują się bezpośrednio do wbudowanej pamięci urządzenia. W każdej chwili można je także przenieść na komputer za pomocą portu U S B C.
Dzięki wbudowanemu modułowi Wi-Fi noktowizor bezprzewodowo łączy się ze smartfonem, na którym dzięki darmowej polskojęzycznej aplikacji Stream Vision dwa można oglądać obraz, zapisywać zdjęcia i filmy w pamięci telefonu, sterować zaawansowanymi funkcjami noktowizora, zapisywać pliki w darmowej chmurze oraz aktualizować urządzenie, dzięki czemu celownik ma coraz to doskonalsze funkcje. Obsługa celownika jest prosta. Służą do tego trzy przyciski znajdujące się w górnej części okularu, praktyczny obrotowy kontroler oraz przycisk i pokrętło umieszczone na tubusie iluminatora podczerwieni. Przełącznik trybów umieszczony na obiektywie służy do zwężania i rozszerzania przesłony. W ten sposób dostosowuje się ilość wpadającego światła do warunków dziennych i nocnych. Pokrętłem na obiektywie reguluje się ostrość obrazu na różnych dystansach, a regulacja na okularze służy do korekty dioptrii. Szary przycisk na okularze włącza, wyłącza i ustawia celownik w trybie uśpienia oraz zmienia obraz z kolorowego na czarno-biały. Przycisk z napisem R E C służy do nagrywania filmów i robienia zdjęć, a przyciskiem z plusem skokowo zmienia się powiększenie, uruchamia tryb obrazu w obrazie. Pokrętło kontrolera reguluje powiększenie z dokładnością do jednej dziesiątej. Obrotowy kontroler służy do sterowania urządzeniem, uruchamia menu podręczne oraz menu główne. W podręcznym menu zmienia się najważniejsze parametry: kontrast, jasność, dystans strzelecki oraz uruchamia się dalmierz stadiametryczny. Przytrzymanie przycisku kontrolera daje łatwy dostęp do zaawansowanych opcji noktowizora. W uruchomionym w ten sposób menu można między innymi uruchomić tryb przystrzelania, w którym ustawia się celownik, wybiera profil przystrzelania, zmienia rodzaj i kolor siatki celowniczej, dodaje nowy dystans strzelecki. Włączyć funkcję SamLight, która wzmacnia czułość sensora, a to umożliwia pasywną obserwację. A także zmienić jasność ikon, włączyć i zmienić ustawienia Wi-Fi, uruchomić i wyłączyć mikrofon, zmienić język, datę, godzinę, przywrócić ustawienia fabryczne, uruchomić automatyczne wyłączenie w bezczynności, a także uzyskać informacje o urządzeniu. Pięć profili balistycznych pozwala używać celownik na pięciu różnych jednostkach broni, a pamięć dystansów umożliwia w prosty sposób zmianę ustawienia, uwzględniając odległość strzału. Aby przystrzelać karabin z celownikiem DIGEX, wystarczy wejść do menu, kliknąć ikonę ustawień przystrzelania, podać dystans, a następnie po oddaniu strzału wprowadzić korektę punktu trafienia. W zależności od modelu celownika do zestawu dołączony jest dedykowany iluminator podczerwieni o długości fali dziewięćset czterdzieści nanometrów lub osiemset pięćdziesiąt nanometrów. Oświetlacz znacznie poprawia zasięg w warunkach słabego oświetlenia lub całkowitej ciemności. Jego obsługa jest prosta i instynktowna. Do uruchomienia służy przycisk umieszczony w tylnej części. Poziom naładowania akumulatora sygnalizuje miniaturowa dioda umieszczona obok włącznika. Moc oświetlacza reguluje pokrętło. Dużą zaletą iluminatora jest prosta regulacja odchyłu strumienia wiązki, która ustawia odpowiedni kierunek świecenia. DIGEX C pięćdziesiąt jest gotowy do pracy w niespełna trzy sekundy od uruchomienia. Funkcja Display Off wygasza czasowo ekran, tak aby w trakcie dłuższych obserwacji zaoszczędzić baterię. Celownik zasilany jest przez trzy niezależne akumulatory typu B-Pack Mini, dzięki czemu może pracować bez przerwy przez dziesięć godzin. Jeden akumulator o pojemności cztery tysiące dziewięćset miliamperogodzin jest wbudowany w korpus, drugi montujemy w miejscu górnej wieżyczki, a trzeci zasila iluminator podczerwieni. Oba to szybko wymienialne akumulatory A P S dwa o pojemności dwa tysiące miliamperogodzin. Dodatkowo, dzięki dołączonym do zestawu zakrywkom, celownik i iluminator można zasilać za pomocą opcjonalnych akumulatorów o większej pojemności A P S trzy, co znacznie wydłuża czas działania celownika. Zastosowanie szybko wymienialnych akumulatorów pozwala na sprawną ich wymianę bez konieczności wyłączenia urządzenia. W prawej wieżyczce znajduje się złącze U S B C, do którego w razie potrzeby można podłączyć zewnętrzny powerbank. DIGEX C pięćdziesiąt objęty jest trzyletnią gwarancją, do której upoważnia karta gwarancyjna z hologramem. Kolorowy obraz dzienny i zmierzchowy, klasyczny tubus lunety celowniczej, duża odporność mechaniczna, najwyższej klasy sensor i wyświetlacz o dużych rozdzielczościach, duży zasięg obserwacji, a także bogata funkcjonalność stawiają Digexa C pięćdziesiąt na pierwszym miejscu wśród cyfrowych celowników noktowizyjnych dostępnych na rynku. Pokoloruj ciemność z Pulsar DIGEX C pięćdziesiąt.